Biznes beauty i jego piękne strony oraz wyzwania, z którymi mierzą się właściciele, menadżerowie oraz zespoły. Nazywam się Aleksandra Mazalon i od lat jestem związana z branżą beauty. Pomagam, wspieram i edukuję, wpływając na efektywność oraz zyski salonów. Dumnie współtworzę klinikę Z potrzeby Piękna w Bydgoszczy oraz jestem współwłaścicielką aplikacji BEAUTY CHECK, czyli systemu do dokumentacji online dla salonów. Dziś przychodzę do Ciebie z kolejną lekcją. Wysłuchaj, wdrażaj i wyciągaj wnioski. Osoby, które mnie dłużej znają, wiedzą, że uwielbiam czytać książki i bardzo często dzielę się różnymi poleceniami. Książki zawsze były obecne w moim życiu. Aktualnie najczęściej słucham je przez aplikację Storytel. Nawet gdy muszę przejechać kilka kilometrów, to zawsze jest ze mną w tle książka albo jakiś dobry podcast. Jedną z takich pierwszych książek, która stanęła na mojej drodze biznesowo-rozwojowej, która również wywarła na mnie ogromne wrażenie, była to książka Roberta Cialdiniego właśnie na temat perswazji, mistrzowskiej perswazji, czyli wywierania wpływu. I dzisiaj tą treścią chcę się z Tobą podzielić w nawiązaniu do branży beauty. Kim jest Robert Cialdini? Jest to profesor Uniwersytetu Stanowego w Arizonie. Jest autorem książki, która dokładnie nazywa się Wywieranie wpływu na ludzi, teoria i praktyka, która stała się klasycznym dziełem sztuki w dziedzinie psychologii perswazji. Jak wiecie, psychologia ma wiele działów i jest szalenie ciekawą dziedziną. Jego badania nad wywieraniem wpływu na ludzi oraz ogólnym zachowaniem ludzi w różnych sytuacjach były podstawą do sformułowania sześciu zasad, które można z powodzeniem wdrożyć w branży beauty, aby właśnie zwiększyć sprzedaż i przyciągnąć nowych, wiernych klientów. Właśnie w tym podcaście omówię te sześć zasad i podam konkretne przykłady, które jako właściciel, osoba pracująca w miejscu beauty możesz wykorzystać, aby osiągnąć sukces w swojej codzienności z klientami. Zatem przed nami sześć zasad. Pierwsza zasada. Dowód społeczny. Pierwszą zasadą, którą warto zastosować w branży beauty, jest zasada dowodu społecznego. Klienci bardziej ufają opinii innych niż reklamom. Dlatego warto wykorzystać opinie i recenzje klientów na temat świadczonych usług właśnie w salonie. Pomocne jest także udostępnianie zdjęć przed i po zabiegach. Ludzie kochają efekty. Możesz także podkreślić, że Ty sama i Twój zespół korzystacie z zabiegów i produktów, które polecacie. Wykorzystaj dowód społeczny, aby pokazać, że nie tylko Ty twierdzisz, że jesteś doskonała, bo na pewno jesteś, ale również inni to potwierdzą.
Przykładem może być stwierdzenie, że już ponad tysiąc osób skorzystało z Twojej oferty, a na konkretny nowy zabieg w salonie zapisało się już ponad pięćdziesiąt klientek. Zapamiętaj, jeśli inni postępują w określony sposób, to znaczy, że jest on właściwy i ja również będę tak postępować. Daj coś bezinteresownie, a to do Ciebie wróci. Jest to zasada wzajemności. Przekaż klientkom małe prezenty lub próbki, aby wywołać w nich poczucie wdzięczności i chęć zrewanżowania się. Klienci, którzy otrzymali coś od Ciebie, będą bardziej skłonni do zakupu lub skorzystania z usług w przyszłości. Może to być darmowa próbka kosmetyku lub mały prezent dla stałych klientów. Tutaj zapamiętaj, że jeśli zrobiłaś dla mnie coś dobrego, to ja także zrobię coś dobrego dla Ciebie. Takie rzeczy jak wystawienie opinii, e, kupię u Ciebie tą usługę, produkt, zapiszę się na kolejną wizytę, czy Cię polecę, właśnie idealnie mówią o tej zasadzie. Zasada trzecia. Zaangażowanie i konsekwencja. Jeśli zaangażowałaś się w coś i będziesz to kontynuować, to będziesz postrzegana jako osoba konsekwentna i spójna. Zatem zachęcaj klientów do wyrażenia swojego zainteresowania lub preferencji wobec Twoich usług, na przykład poprzez wypełnienie ankiety bądź różnego rodzaju deklaracje. Kiedy klient raz zobowiąże się do czegoś, jest bardziej skłonny pozostać przy tej decyzji. Podkreśl, że to, na czym się skupił, jest dla Ciebie równie ważne. Dodatkowo wykorzystuj siłę social mediów do przekazywania swoich wartości, które będą budować Twój autorytet. Klienci, którzy widzą, że dbasz o ich potrzeby, rozwijasz się, sprawia, że jesteś autentyczna. Zasada czwarta. Zasada sympatii. Zasada sympatii jest kluczowa w branży beauty, ponieważ budujesz pozytywne relacje z klientami, okazujesz im sympatię i zrozumienie. To po prostu wraca. Bądź przyjazna, empatyczna i komunikatywna. Klienci muszą czuć się komfortowo w Twoim salonie i ufać Tobie. Uśmiech, zaangażowanie i pozytywne podejście do swoich gości mogą znacząco wpłynąć na to, że zdecydujemy się na skorzystanie z Twoich usług. Nikt w końcu nie lubi być wśród osób ponurych. Pamiętaj, że jeżeli Cię lubię, to chętniej spełnię Twoją prośbę. Na przykład zapiszę się na kolejny zabieg. Zasada piąta. Reguła autorytetu. Jeśli masz doświadczenie lub specjalizujesz się w określonym obszarze, podkreśl to. Jeśli jesteś ekspertem w konkretnej dziedzinie, na przykład specjalizujesz się w trądziku, informuj o tym, że jesteś ekspertem w tej dziedzinie od wielu lat. Pasjonujesz się laseroterapią. E, godzinami mogłabyś robić mezoterapię, bo to jest niczym jak malowanie obrazu na skórze.
Daj klientom pewność, że są w rękach profesjonalisty. Możesz wspomnieć o swoim stażu w branży, specjalizacjach czy współpracach z dermatologiem i lekarzami. Im bardziej klientki zaufają Twojemu autorytetowi, tym chętniej będą korzystać z Twoich usług. Tutaj pamiętaj, że jeśli ktoś uważa, że jesteś autorytetem, to chętniej spełni Twoje prośby. Zasada szósta. Zasada niedostępności. Rzadkie lub ograniczone produkty, usługi są bardziej pożądane. Informuj klientów o ograniczonej dostępności określonych usług lub produktów. Ogranicz ilość dostępnych terminów na konkretne zabiegi, aby wywołać presję zakupową i zachęcić do szybszych decyzji. Przykładowo podkreśl, że dostępnych jest tylko kilka terminów na nowy zabieg, co skłoni klientów do podjęcia szybszej decyzji. Jeśli coś jest ograniczone, mało dostępne, podkreśl to jasno w swojej komunikacji. Mam nadzieję, że te sześć zasad świadomie, mniej bądź bardziej, stosujesz w swojej codzienności. Te zasady są od wielu lat na rynku i regularnie są one jakby przytaczane, bo mają ogromną moc. Pamiętaj, że sprzedaż jest wynikiem tego, co powiesz. Nie chodzi tutaj o manipulację, ale ważenie słów, które wypowiadamy i dbanie o te wszystkie zasady, które znacząco przełożą się na sprzedaż i trwałe relacje z Twoimi klientami. Trzymam kciuki za wdrażanie tych zasad w codzienne życie salonu. Dziękuję za wysłuchanie odcinka do samego końca. Jeśli ta wiedza była dla Ciebie wartościowa, koniecznie podaj ją dalej, udostępniając ten podcast z oznaczeniem mojego Instagrama beautyboss kropka p l. Pamiętaj, że więcej moich wskazówek znajdziesz co tydzień w newsletterze Beauty News. A jeśli chcesz poznać moją pełną ofertę, zapraszam na stronę w w w kropka beautyboss kropka p l. Do usłyszenia niebawem, Aleksandra.